No i co, chciałam nagrać filmik i oczywiście stukłam taki nawilżacz powietrza, powiedzmy, my tego w ogóle nie używamy, ale no właśnie, bo to nic źle zbiera ta szczotka.
Ale patrz, tu dokładnie jest pozamiatane.
Mirek e, już wyniósł go. Mogłam wcześniej to nagrać, ale szykowałam się do nagrania e, dla was i tym od aparatu zahaczyłam po prostu ten nawilżacz i pękł. No cóż, i tak był w promocji kupiony za jakieś grosze. Już idę, już idę. No i korzystając właśnie z sytuacji, że nikogo nie było w domu, łapałam za e, ten statyw, żeby łatwiej było trzymać po prostu e, ten aparat w ręku i mi e, wypadło tamto. Znaczy, po, wiecie, poszturchnęłam po prostu i mi wypadło. No nieważne. Już nie pamiętam, e, bo to było ze dwa dni temu, czy wam mówiłam, na jakim koncercie byłam. Chyba nie. E, I nawet nie pamiętam, co wam mówiłam przez drogę, jak szliśmy z Mirkiem. No taka właśnie jest moja pamięć. E, a wy się dziwicie w komentarzach, że w kółko mówię jedno i to samo, e, jak ja po prostu nie jestem pewna, czy wam to mówiłam, czy nie. Musiała każdy film wracać się, wiecie, do każdego filmu i po prostu sprawdzać, czy wam to mówiłam, ale muszę do jednego filmu jeszcze jakby muszę jeszcze jeden film obejrzeć, muszę do niego wrócić. Do filmu, który był nakręcony w Anglii, gdzie mówię wam o moim procesie, procesie gojenia brwi permanentnych, bo znowu mm, będę musiała je zrobić, odświeżyć, nie wiem jak to... Mm, o, przyszli. No to już ponagrywane. Mhm. Aha.
Zimno?
Mhm. No dobrze. Eee, tak. Chyba zmienię miejsce, wiecie? No i właśnie dlatego nie chodzę po domu i nie nagrywam wokoło, bo nie da się po prostu tego nagrać, ale już jestem w mojej oazie spokoju, przekręciłam drzwi na klucz. I mam nadzieję, że nikt nam nie będzie przeszkadzał, bo chcę jeszcze tych pół godziny czy ileś tam, ile mi jeszcze zostało do wyjścia do pracy, przeznaczyć na delikatną pogadankę właśnie tutaj o pewnych sprawach, mianowicie O sprawach związanych z koncertem może nie będę aż tak bardzo gadała, ale do brzegu. Co chciałam Wam powiedzieć, to to, że muszę właśnie wrócić do jednego filmu, który nagrywałam w Anglii o brwiach permanentnych, o makijażu brwi permanentnych, bo chcę sobie je zrobić na nowo, to znaczy u kogoś innego, oczywiście tam u dziewczyny, u której robiłam, ona jest w Manchesterze i teraz zresztą w Bolton. I tutaj znalazłam fajną e, dziewczynę, mistrzynię tak naprawdę w rzęsach i e, w przedłużaniu rzęs i w, właśnie w makijażu permanentnym brwi e, i chcę do niej uderzyć. Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawe posunięcie i bardzo ciekawe, e, ciekawa e, sprawa, bo ja nigdy e, nie chodziłam do mistrzyń żadnych. Nigdy nie chodziłam do osób, które perfekcyjnie coś robią, tylko zawsze jakby do takich niszowych troszeczkę, do takich mniej rozgłośnionych, mniej, um, jakby to powiedzieć, mniej takich rozreklamowanych. A ona y, nie jest rozreklamowana, ale y, prace jej, które pokazuje, naprawdę to jest mistrzostwo świata i bardzo chcę, już nawet mam umówioną wizytę na Booksy. W ogóle dzięki Bogu, że ktoś wymyślił Booksy. Jest tak szybko się zapisać w ogóle na jakikolwiek zabieg, czy na jakikolwiek, no, na jakąkolwiek usługę, że nie trzeba dzwonić, nie trzeba chodzić, nie trzeba prosić, po prostu podpasowujesz sobie, tak jak ja na przykład pod swój grafik, jakieś właśnie usługi, które ktoś ma ci wykonać i po prostu wybierasz godzinę, klikasz i jest wszystko zrobione. I sobie możesz e, tak naprawdę tam kogoś wybrać e, z różnych miejsc, naprawdę, bo to, bo to zaznaczasz, jakie województwo Cię interesuje. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tej aplikacji, bardzo się cieszę, że ją ściągnęłam, chociaż nie od razu ją ściągnęłam, dopiero po jakimś czasie. Jak właśnie jedna, druga, trzecia e, stylistka zaczęła mi e, odmawiać wizyty, e, znaczy odmawiać, odwoływać jakby wizytę, czy tam e, coś, e, to się wściekłam i mówię, dobra, będę sobie szukać na własną rękę znowu. E, no i tak właśnie zaczęłam szukać na Booksy. E, ale nie o Booksy w tym momencie jest ten film, bo to jest tylko taki przerywnik, który Wam chciałam powiedzieć, że, że jak nie macie, po prostu to sobie ściągnijcie, bo naprawdę jest to bardzo przydatne. Jeśli jakiekolwiek rzeczy robicie, czy stylizujecie sobie paznokcia, bardzo dużo kobiet teraz stylizuje sobie paznokcie, czy właśnie umówić się na rzęsy, czy na brwi, to Booksy jest naprawdę bardzo fajną sprawą.
No i właśnie, właśnie do tej kobiety chciałabym iść. Nie dosyć, że jest przepiękna, to jeszcze właśnie robi mistrzowsko i rzęsy, i, i brwi. Najpierw się umówiłam na brwi, rzęsy sobie zrobię później. Zobaczymy, co ona mi powie, bo ona najpierw musi, wiecie, sprawdzić te moje rzęsy, musi zobaczyć, w jakich, w jakim one są, jak one, jak wyglądają ich ubytki. Bo nie ukrywajmy tego, że ja ubytki mam w swoich rzęsach. Tak jak już Wam wspominałam, teraz mam wrażenie, że to troszeczkę inaczej wygląda, bo ja sobie troszeczkę właśnie olejkiem rycynowym i nie tylko, bo takim tą moją miksturą, którą sobie kładłam na rzęsy, wydaje mi się, że coś podziałało. Wydaje mi się, że te moje ubytki rzęs, one tak przeważnie mam takie przesilenie jesienne, jeśli chodzi o to, że jakby na jesień gorzej mi wyglądają właśnie moje rzęsy, czy stan moich właśnie brwi, czy mam takie przerzedzone, niż latem. Mam wrażenie latem i nawet moja skóra, buzia nie jest tak bardzo przesuszona, a wręcz przeciwnie, po prostu łój wylewa się na prawo i lewo. Ale to już nieważne. No, to taką mam niestety skórę, mam skórę mieszaną, gdzie, gdzie po prostu zimą jest inna, latem jest inna. No taki, taki już mój urok, ale, ale właśnie chciałabym, już jestem do niej umówiona, chciałabym do niej chodzić tak naprawdę. Zobaczymy, zobaczymy jak mi zrobi, zobaczymy jak oceni moje, mój stan rzęs i wtedy ewentualnie też będę chciała skorzystać ze zrobienia, z przedłużenia przez nią moich rzęs. Tak, już się nie mogę doczekać i właśnie jestem bardzo ciekawa, jak, bo ja już nie pamiętam, wiecie, ostatnio te, te brwi, które miałam permanentnie, jeszcze mam wrażenie, że się dobrze utrzymują. E, chociaż już tak, wiecie, na, na, jakby na żywo inaczej to też wygląda, już widać, że ten pigment jest taki bardzo wytarty. Ale właśnie nie pamiętam, ile czasu goją się te, te brwi, czy tydzień, czy, czy, czy dłużej, bo mamy imprezę rodzinną i chciałabym zdążyć, żeby w całości mi się wygoiły te brwi. Chciałabym, znaczy ucelować w tym momencie, kiedy brwi mi się całkowicie wygoją, a jeszcze przed dopigmentowaniem, żeby znowu one nie były, wiecie, rozorane przez tą maszynkę, no bo to jakby nie było, to jest podskórna ingerencja w wasze ciało i tak naprawdę no to jest jakby tatuaż, można powiedzieć. Ta skóra jest rozorana i czasami nawet krew się poleje, ale jakby inaczej to wszystko Inaczej to wszystko się goi. Właśnie, wiecie, pamiętacie może moje brwi, które były takie łaciate, które były bardzo łuszczące się i tak naprawdę były, tam miały takie kreski. Wiecie, z, z tego względu, że ja teraz obsługuję klientów, nie chcę, żeby za bardzo, wiecie, te brwi moje były bardzo łaciate, bo na pewno będą się pytali, co mi się stało, albo co ma pani na brwiach, albo że to nowa moda. <laughs> Wiecie, klienci zawsze chcą jakoś w jakiś sposób zagadać, a to, co widzą, to jest najłatwiejsze do tego, żeby z wami zagadać. Natomiast jakbym miała taką właśnie pracę, gdzie mnie klienci nie widzą, tylko ja jestem w swoim biurze na przykład, czy tam jestem z kilkoma innymi osobami, to tylko one mnie widzą. A już po prostu nie jestem nastawiona na taki masowy jakby, e, masową widownię, nie wiem jak to powiedzieć, ale na taki widoczny, na, na, nie widoczny, na taki osąd, e, taki wiecie, masowy. E, tak, także, e, także chciałabym ucyrklować też w momencie, kiedy będę miała urlop. E, I zobaczymy właśnie. Nie pamiętam, czy czter- po czterech dniach wychodzi, wychodzi to łuszczenie i ile to trwa. Ja w tamtym filmie bardzo e, Wam mówiłam tak dosyć szczegółowo, wiecie, że ja zawsze szczegółowo mówię. Mówiłam właśnie tak bardziej szczegółowo na ten temat i, i muszę sobie do niego wrócić. Zostawię tutaj Wam w karcie, jak uda mi się znaleźć ten film, czy, czy po prostu pod filmem Wam podlinkuję. Jakoś krzywo kamera mam, stoi na pudełkach, żeby podwyższyć. Mam statyw, ale oczywiście na pudełkach trzymam, bo co?
Aj, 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 aj. Było bim bam? Szymek, było?
Chcę Wam koniecznie pokazać, co moja siostra zrobiła e, z pomocą mojego szwagra i mojej mamy. Zobaczcie, jaki piękny kominek. Nie wiem, czy o, tak widzicie. Dla dzieci do czytania książek stwierdziła, że wymyśli dla dzieci właśnie taką formę relaksu, taką troszeczkę inną, czytanie książek przy kominku, czytanie bajek. I słuchajcie, taki kominek zrobiła. To jest nic innego jak pudła, które przyniosłam jej z pracy. Takie dosyć, dosyć te pudełka były y, twarde, takie właśnie stabilne. E, I okleili to okleiną taką, też kupiłam jej e, w jakimś sklepie właśnie do dekoracji, ale coś tu puściła ta. Puściło coś, widzę. Trzeba tu jeszcze chyba pokleić, ale to nie jest, wiecie, na jakieś tam występy. O, tu jest troszeczkę zagniecione, bo pudełko jest, zawilgotniało pudełko, jak czekało na, na jakby robienie tego kominka i przez to są takie czasami nierówności, ale to nieważne, po prostu kominek jest, on ma spełniać swoją funkcję. Tu jeszcze będą takie, kupiłam też latarenki L E D, wiecie, jak czasami są takie na cmentarz. Czerwone i jedną żółtą, nawet żółtą można wyciągnąć ten, ten żółty, zostawić samo takie białe światło, wyciągnąć ten żółty, tą żółtą obwolutkę. I moja mama wymyśliła, bo ja na początku też mówiłam, żeby jakąś pieluchą czy jakąś gazą położyć na tym, żeby było jakby taka imitacja płomienia. Ale moja mama wymyśliła, miała jakiś czerwony worek, e, taki na buty. Nie wiem skąd, czy to mój, czy to mojej siostry jeszcze z czasów szkolnych, czy z czasów, no, wczesnoszkolnych w każdym razie. E, I miała taki właśnie czerwony worek, bo ja mówię, albo ci jeszcze dokupię e, trochę tych czerwonych światełek. I te światełka włoży po prostu w ten worek. E, jeszcze parę drewienek znaleźliśmy, bo my już nie palimy w żaden e, sposób, żadnym tam opałem takim, czy to drewno, czy węgiel, ale jeszcze trochę takich drewienek było. E, I się położy tutaj na podstawie do tego właśnie te lampki i będzie taki, wiecie, imitacja e, kominka. Fajnie im to wyszło. E, tu się tylko trzeba trochę podkleić i tutaj, bo jest takie, ale to mówię, nikt nie będzie na to w żaden sposób patrzył, e, bo to ma być tylko po prostu dla dzieci czytanie książek. E, no i ma być tak właśnie spędzony czas. Szymuś, coś chciałeś powiedzieć?
Hmm?
Co?
To, to ja, to ja.
Tu ty. Ale ciocia ci teraz nie pokazuje.
To ja.
A chcesz, żeby ci ciocia pokazała?
Hmm.
Takie jest twoje życzenie?
Tak.
Na pewno?
No.
A uśmiechniesz się ładnie do widzów? Uśmiechnij się ładnie. A brawo! <laughs> Mój ty piękności!
Nie, puść, puść. Nie, nie tam. Ha, ha.
<laughs> Ale ciebie nie widać tu. Tak cię odwrócę. <laughs> Lubisz jak...
Mama, nie mama mi, nie mama mi.
Nie ma mamy, a gdzie pojechała?
Tam gdzie, gdzie tam.
Do dzieci? Gdzie pojechała mama?
Ta, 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 ta.
A ty z kim jesteś w domku?
Ta,
Z ciocią i z kim jeszcze?
ta, ta.
I tata przyjechał z pracy, tak? Brum brumem? A dla kogo jest ten kominek?
Dla kogo jest ten kominek? <laughs>
Ja, mama, dzieci, bium, bium.
Mama zawiezie do dzieci brum brumem, tak?
Mama, dzieci, bium, bium. Mama.
Dlaczego tak szalejesz u cioci zawsze na górze, co?
Nie, mama, bium, bium.
A baba?
Nie ma.
Nie ma? A dziadzio?
Nie ma.
Nie ma dziadzi.
Mama bium bium i baba bium bium i dziadzia bium bium.
A wujo?
Nie ma.
No i gdzie jest? Kiedy przyjdzie?
Adagawa ja. Abadagawa. Abadagawa.
A dlaczego krzyczysz?
Ja ja abagawa. Abadagawa.
A pokaż widzom, powiedz ładnie. Jak ty, nie, ale dobrze, jak ty ładnie liczysz?
Ja.
Jeden,
Ja.
trzy, <laughs> brawo. A dalej? Cztery, pięć, sześć,
Sześć.
siedem,
Osiem.
osiem, brawo. Dziewięć i dziesięć.
Sześć. Sześć.
Brawo! No, dobra, idziemy stąd, tak? Zrób papa ładnie. Buziaczki. Brawo. <laughs> Takie wieczorki to ja lubię. Jak zawsze spędzam wieczory e, przy świeczkach. Teraz testuję moją świeczkę e, Babu, taką większą troszeczkę, e, z tych wolno stojących. Nie wiem, czy coś zauważycie, czy nie, ale chyba widać coś. E, także ładny zapach, chociaż delikatny. Chociaż wiecie, mówiłam wam nie raz, nie dwa, że mnie jest ciężko dogodzić, jeśli chodzi o intensywność zapachu. Cały czas testuję swoje świece, żeby jeśli do tego dojdzie, że będę gdzieś tam sprzedawała na jakiś rynek, żeby było wiadomo, że ta świeczka jest naprawdę dobra, wyczuwalny zapach bardzo ładnie i się ładnie pali. Ta spalanie ma bardzo ładne, bo nawet się nie rozpada aż tak. Włożyłam do takiego naczynia, bo świece wolno stojące powinno się wkładać właśnie do takiego naczynia głębszego. I zobaczymy, ile ona mi się... Coś mi się wydaje, że spalanie ma bardzo ładne i jeszcze mi się długo, długo będzie paliła, także no całkiem, całkiem muszę wam powiedzieć.
A oto co jeszcze kupiłam, e, jeśli chodzi o takie e, sprawy wiosenne i takie sprawy siewnicze. Taką doniczkę e, i to jest taki cały zestaw, w którym się znajduje właśnie taka doniczka. Ona jest taka papierowa, ale taka, no zobaczymy, jak to w ogóle, w ogóle będzie się sprawdzało. Będę to trzymała w domu, więc ona nie przemoknie mi aż tak, żeby na przykład, no nie wiem, się zniszczyła czy coś takiego. No ale zobaczymy właśnie. Wzięłam to bardziej na takie przetestowanie tego wszystkiego. Co to w ogóle jest za wynalazek. Już w tamtym roku widziałam takie rzeczy właśnie na warzywa, na ziółka, żeby, żeby wsadzić właśnie do domu i żeby rosły sobie w tej doniczce. Więc zestaw ten zawiera doniczkę, nasiona bazylii, krążek kokosowy, czyli to podłoże, które się na dno doniczki wykłada, woreczek foliowy, drewnianą etykietę. Pewnie, żeby podpisać, ale jak tu są jedne zioła, czy jedne, jeden rodzaj się tutaj wsadzi, no to wiadomo, że tutaj będzie na przykład bazylia, tak? Bo ja właśnie z tą dedykacją bazylii ją kupiłam. Także zobaczymy, co jest w środku. I teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy właśnie taki woreczek foliowy, nasiona w takiej, takiej szarej jakby. E, to jest nawet kolorowanka dla dziecka, że dziecko może sobie pokolorować tą, tę roślinę tutaj na opakowaniu. Taka etykieta, żeby tutaj przymocować albo napisać, co to jest. Taki, drą-, taki krążek kokosowy właśnie jako podłoże do doniczki. I to wszystko, już nie ma nic. Idę teraz namoczyć ten krążek do kuchni, bo tu jest napisane, czekajcie, gdzie to jest? Tutaj. Żeby namoczyć w oddzielnym naczyniu zalej krążek kokosowy pięćset mililitrów wody. Krążek zacznie pęcznieć, więc idę, zaleję, żeby zapęczniał. No i może Wam jakąś przebitkę napiszę, napiszę, na, nagram później, jak to wszystko wygląda, bo teraz muszę się ściśle trzymać tego planu, żeby wszystko e, zrobić. Ten worek trzeba też rozłożyć. No, także idę sobie tam dłubać do kuchni.
No i to chciałam Wam pokazać właśnie, jak to, jak to wygląda mój nowy wynalazek. Takie mm, zdrowo, zdroworosno. Zdroworosno, o. Dajcie znać, czy też y, kiedyś testowałyście, dziewczyny, mówię tutaj kobitki do Was, e, czy testowałyście taki właśnie zestaw D I Y. Nie wiem, czy to jest pod małych dzieci robione, znaczy, czy żeby sobie dzieci, wiecie, w szkole na przykład coś e, wysiały, czy na przykład wysiały w domu. Nie wiem, dlaczego to, możliwe, że to właśnie ze względu na małe dzieci szczególnie, że jest tutaj napisane nawet, żeby pokolorowały, więc możliwe, że to <laughs> dziecięcy zestaw. No ale wiecie, w każdym odrobinę dziecka ist-, drzemie, po prostu nadal ten, to dziecko istnieje, więc stwierdziłam, że coś takiego po prostu przetestuję. Dajcie znać, czy wytestowałyście, a jeśli nie, to czy ciekawe to w ogóle dla Was jest, czy nie, jak to w ogóle później, e, później będzie wyglądało. Ja już e, dzisiaj Wam nie pokażę, mam tylko ewentualnie jakąś przebitkę z tego, jak wysiałam to wszystko, ale napiszcie w komentarzu, tak, czy, e, czy, czy po prostu e, używałyście już czegoś takiego.